Now the darkness falls upon Gondor, and Minas Tirith is encircled by a ring of iron-shod malice. Great siege towers lumber towards the beleaguered walls, each burdened with the deadly orc. Upon the main gate, the Dark Lord unleashes Grog, a terrible battering ram of wolf-like wrath. For hope of victory, Gondor's warriors must hold each ring of their city for as long as they're able, before retreating deeper within their burning citadel.
Witajcie wszyscy moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy z Ostyry Władca Pierścieni Podbój. W tym odcinku znajdujemy się już w Minas Tirith, będziemy bronić Białego Miasta, czyli Gondoru. No inaczej Minas Tirith, już te trzy nazwy takie ma, przynajmniej dwie, a jeden taki przydomek już. Dobra, no to zaczynajmy. Pierwsze nasze zadanie będzie polegało na obronie naszej bramy.
You are men of Gondor! You will hold your ground no matter what comes through that gate!
Dlatego ja to zawsze robię tak. Będąc magiem, to mamy umiejętność przecież rzucania specjalnego krągu ognistego, przez co kiedy nasz przeciwnik wejdzie w niego, to się zaczyna tracić życie, palić się. To ja zawsze robię tak. Przy wejściu zaraz tutaj rzucam, oni wchodzą do miasta naszego, żeby nas atakować i się przy tym zabijają. No. Dlatego to jest właśnie, no według mnie to jest taki mój sposób dosyć no łatwy, może łatwy do pokonania przeciwników wielu naraz. Pomogę. Okej. Powiem wam, że jeżeli chodzi o taki, no może nie ulubiony, ale taki poziom, którego no po prostu tak, no po prostu lubię, który mi się podoba, to jest właśnie no w obronie Minas Tirith. To jest ten, na którym właśnie teraz gram. Kurde, no musiał mi pod celownik wejść, no patrzcie. Dobra, szybko generuj się.
Cholera jasna. To jeszcze łucznik. Myślałem, że już to troll mnie zabił. <laughs> Tak podskoczyłem.
We dare not surrender the courtyard!
Dobra.
They must not capture the gate!
Cholera jasna, wróg zdobywa przewagę. No patrzcie, do czego to doprowadziło wszystko. No przez to tylko, że jeden z Gondorczyków, jeden z piechurów na dodatek wszedł mi pod celownik. Dobra, jakoś mi się to ten uda zrobić. Okej.
We held out for now! Now to the walls while we secure the gate!
No i dobra, zrobiliśmy co mogliśmy, broniąc naszą bramę Gondoru. I teraz mam zadanie zniszczyć dwie wieże oblężnicze, z którego wychodzą orkowie. Ale zanim pójdziemy właśnie
Walls of the city! Destroy the siege towers!
niszczyć te wieże oblężnicze, to zwróćcie uwagę na tą bramę, jak to wszystko wygląda. No ja rozumiem, że tym taranem się to biło, ale ta brama powinna być trochę połamana, a nie tak po prostu wgięta. <laughs>
Hurry! Those siege towers must be destroyed quickly!
Dobra, nieważne. Miesza z tym już. Nie będę takie pierdoły się czepiał. Dobra, teraz magiem szybko koksimy. Ciśniemy, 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 ciśniemy. O, ork. Oh shit, ile tu orków. Okej, teraz będę musiał uleczyć ich trochę, ale muszę trochę zaczekać. No Jezu, ten znowu. No widzisz, czym to poskutkowało, jełopie. Wszedł mi pod celownik, a ten. Dobra, sio. Teraz musimy spalić, zniszczyć te wieże. Szybko, szybko, szybko. No, całe szczęście, że przy tym jak orkowie wychodzą z tej wieży albo no podchodzą koło niej, to też to ich zabija zresztą.
Those siege towers must be destroyed quickly!
Dobra, jedna już jest rozwalona. Piękny widok, naprawdę bardzo piękny widok.
Use the ballista! There! At the far end of the wall!
Ale nie, no to... <laughs> To chamskie było. Nie no, ja tak coś czułem, że tutaj właśnie... Bo w tych okolicach, właśnie w murach Minas Tirith, kiedy mamy za zadanie właśnie zniszczyć te obie wieże, to od czasu do czasu mogą nam się przytrafić takie przypadki, no jak, no na przykład powiedzmy, no właśnie, no jak Nazgul zabierze nas, to... No właśnie, już nie będę musiał wam tego mówić, widzieliście to przed chwilą.
We held them! This part of the wall is secure!
Przejść do drugiego kręgu. Dobra, jestem przy drugim kręgu, przy odrodzeniu jak zginąłem, tak to bym przeszedł tam. Dobra.
Form up! We must make our stand here!
Teraz muszę bronić tego drugiego kręgu. Ale dobra, wyjdę tutaj na nich.
The first level of the city is overrun!
O Jezu.
We must hold the gate here at the second ring! Defend the ground before the second gate!
O, zwiadowca. Gdzieś tu jest? Czy mi się wydawało?
If they get a foothold here, we are doomed!
Nie, no ale ten mak mnie denerwuje. Chodź tu. Całe szczęście, żem akurat rzucił te ogniste koło, ten ognisty krąg. No nie, to się nazywa ścianę ognia raczej. No, ścianę ognia. To się nazywa ściana ognia. Zawsze nie mogłem zapamiętać tej nazwy, nie wiem czemu. Ale dobra, teraz już będę pamiętał.
Defend this courtyard to the death!
Dobra. A to uniknął skubaniec jeden. Tej ściany ognia mojej. No nie, no to chamskie, no on powinien już odlecieć, no bez jaj. Dobra, najważniejsze jest to, że udało mi się obronić ten drugi krąg.
Way up to the third ring's gate!
A gdzie my już ten... Aha. No drugi krąg jest tam, tak jak widzicie, o. Gdzie jest mój celownik.
No dobra, teraz do trzeciego kręgu musimy przejść, do bramy, która prowadzi do wejścia na samą górę Minas Tirith, na sam szczyt Gondoru. Dobra, i tutaj to już będę mógł bohaterem grać, czyli Gandalfem.
I must counter this evil.
Jak tutaj się ten... O, dwóch kapitanów jest aż, wow. A, byłem blisko. Ale już są moi. No i tak jak widzicie, już jest trochę jaśniej na dworze. Już zapada dzień, wschód słońca dokładnie jest. I już niedługo przybędzie pomoc dla nas, pomoc Rohirrimów. Kurde, zakażony jestem, szybko niech ktoś leczy. Dziękuję. Dobra, troll. Dobra. Aj. To mi nie wyszło, ale... No już i tak jest po nim. Aj, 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 aj. Szybko, szybko, szybko. No dobra, już wygraliśmy. Szybko troll. Ej, jakim cudem to przenikło? Ja pierdzielę, jaki bóg!
Hold the third gate! We must survive until dawn!
No teraz to się udało. O, kapitan orków. To już mat jest.
Reinforcements join us! We may survive till dawn!
Co ten co? Nieśmiertelny? O, mamy kapitana O, dwóch kapitanów Gondoru jest już. Dobra. <laughs> Dwie ściany ognia. No już jest po nim. Już po tobie. Aha. No już wygraliśmy, jak daleko jesteśmy od tej bramy.
To our aid!
Zwycięstwo! No dobra, kolejna wygrana, kolejna udana misja zakończona sukcesem. Tak więc ja, Ostyry, żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Tak więc do zobaczenia i trzymajcie się wszyscy.
But in the darkest hour, horns.
Na razie.